Łobuzy próbują uderzyć nowego w twarz, ale nie spodziewali się, że jest wyszkolony i gotowy, by unikać ciosów i sprać ich na kwaśne jabłko razem z ich kumplami. Kacper Nowak przekroczył szklane drzwi liceum ogólnokształcącego imię Marii Skłodowskiej-Curie w chłodny poniedziałkowy poranek w październiku, ściskając paski swojego sfatygowanego plecaka mocniej niż to konieczne. Mając 17 lat, mierzył zaledwie 1,65 m wzrostu, a jego szczupła budowa ciała sprawiała, że wyglądał młodziej niż w rzeczywistości. Jego ciemne włosy opadały na czoło w niesfornych falach, a ubranie, używane dżinsy i wyblakła szara bluza z kapturem krzyczało łatwy cel każdemu, kto szukał kłopotów. Przeprowadzka z Radomia na to zamożne przedmieście była pomysłem jego matki na nowy początek po śmierci ojca, ale Kacper wiedział lepiej. Kłopoty miały sposób na odnalezienie go bez względu na to, gdzie się udał. Korytarze liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie tętniły energią uczniów wracających z weekendowych przygód. Markowe plecaki, drogie buty sportowe i najnowsze smartfony tworzyły wyraźny kontrast z skromnym wyglądem Kacpra. Trzymał głowę nisko, lawirując między grupami nastolatków, którzy ledwo zauważali jego istnienie. Właśnie tak wolał. Anonimowo, niewidocznie, bezpiecznie. Pani Kowalska, jego nauczycielka języka polskiego na pierwszej lekcji, przedstawiła go klasie z wymuszonym entuzjazmem. Wszyscy mamy dziś nowego ucznia. Kacper Nowak, czy chciałbyś nam coś o sobie powiedzieć? Jestem z Radomia, powiedział cicho Kacper. Jego głos ledwo docierał do tyłu sali. To wszystko. Kilka chichotów przebiegło przez klasę. Zauważył trzech chłopaków w ostatnim rzędzie, którzy wymieniali spojrzenia i uśmieszki. Największy z nich, barczysty chłopak z blond włosami i zimnymi niebieskimi oczami, oparł się na krześle z wyrazem, który Kacper znał aż za dobrze. Drapieżnik oceniający ofiarę. Podczas przerwy obiadowej Kacper znalazł wolny stolik w rogu stołówki, mając nadzieję zjeść kanapkę w spokoju, obserwując jednocześnie hierarchię społeczną wokół siebie. Popularne dzieciaki zajmowały centralne stoliki, a ich śmiech odbijał się echem od ścian. Sportowcy gromadzili się w pobliżu okien, wciąż nosząc swoje kurtki z literami jak zbroje, a rozrzucone po całej stołówce były różne kliki i grupy, które sprawiały, że liceum przypominało starannie wyreżyserowany spektakl. No proszę, proszę, co my tu mamy?
Głos dobiegł zza niego, ociekając udawaną ciekawością. Kacper odwrócił się, by zobaczyć trzech chłopaków z lekcji polskiego zbliżających się do jego stolika. Lider, ten z blond włosami, miał na sobie kurtkę drużyny futbolowej z wyhaftowanym napisem Kowalski na plecach. Jego dwaj towarzysze flankowali go jak lojalni żołnierze. Jeden był wysoki i chudy, z policzkami pokrytymi bliznami po trądziku, a drugi był krępy z ramionami sugerującymi, że spędza sporo czasu na siłowni. Jesteś nowy, prawda, Kacper? Zapytał Kowalski, siadając na krześle naprzeciwko niego bez zaproszenia. Jestem Jacek, Jacek Kowalski. To jest Tomek. Wskazał na wysokiego, a to Bartek, wskazując na krępego towarzysza. My tu rządzimy, żebyś wiedział. Kacper kontynuował jedzenie kanapki, mając nadzieję, że stracą zainteresowanie i pójdą dalej. Doświadczenie nauczyło go, że angażowanie się w relacje z prześladowcami tylko zaostrza sytuację. Lepiej przetrwać burzę i mieć nadzieję, że szybko minie. Niezbyt rozmowny, co? Kontynuował Jacek, sięgając przez stół, by zabrać jabłko Kacpra. Ugryzł duży kęs, a sok spływał mu po brodzie. To pewnie mądre. Ciche dzieciaki zwykle trzymają się z dala od kłopotów. Tomek parsknął śmiechem. Spójrz na niego, Jacek. Założę się, że nigdy się nie bił. Pewnie płacze, jak się zatnie papierem. Zostawcie mnie w spokoju, powiedział cicho Kacper, nie odrywając wzroku od swojej tacy. A co? Wtrącił się Bartek, jego głos był nienaturalnie wysoki w drwinie. Pójdziesz poskarżyć się mamusi? A czekaj, słyszałem, że nie masz już tatusia. To kiepsko, stary. Nic dziwnego, że jesteś taki mięczak. Komentarz uderzył jak fizyczny cios, ale Kacper zmusił się do zachowania spokoju. Jego dłonie zacisnęły się w pięści pod stołem, pamięć mięśniowa z niezliczonych godzin treningu groziła przejęciem kontroli nad jego starannie utrzymywaną kontrolą, ale nie mógł ujawnić tej części siebie. Nie tutaj, nigdy. Myślę, że nasz nowy przyjaciel musi zrozumieć, jak działają sprawy w liceum ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie, powiedział Jacek, wstając i dając znak swoim przyjaciołom, by poszli za nim. Do zobaczenia, Kacper, bardzo szybko. Gdy odeszli, Kacper pozwolił sobie na chwilę głębokiego oddechu, uwalniając napięcie, które zebrało się w jego ramionach. Wokół niego inni uczniowie wrócili do swoich rozmów, obserwując to spotkanie z obojętnym zainteresowaniem widzów w zoo. Nikt nie interweniował. Nigdy nikt tego nie robił.
Schemat szybko się ustalił w ciągu następnych tygodni. Jacek i jego ekipa, o których Kacper dowiedział się, że są stałymi członkami drużyny futbolowej i nietykalni w szkolnym ekosystemie społecznym, uprzykrzali mu życie z wyrachowaną precyzją. Przypadkowo wpadali na niego na korytarzach, rozsypując jego książki po podłodze. Kradli mu pieniądze na lunch, twierdząc, że to podatek dla nowego ucznia. Na lekcji wychowania fizycznego obierali go za cel podczas zbijaka, rzucając piłkami, które graniczyły z napaścią. Najgorsze incydenty zdarzały się w przerwach między lekcjami, kiedy nauczyciele nie patrzyli, a administratorów nigdzie nie było widać. Jacek wydawał się mieć instynkt do znajdowania Kacpra w samotności, czy to na pustych korytarzach, czy na odosobnionych klatkach schodowych. Każde spotkanie przebiegało według podobnego schematu. Werbalne zaczepki eskalujące do fizycznego zastraszania, a wszystko to, gdy Kacper zachowywał swoją pasywną postawę. Dlaczego się nie bronisz? Zapytał Jacek pewnego popołudnia po osaczeniu Kacpra w pobliżu laboratorium chemicznego. Naprawdę jesteś taki żałosny, czy po prostu się boisz? Kacper nic nie powiedział. Jego ciemne oczy utkwione w punkcie gdzieś za ramieniem Jacka. Wewnątrz jednak toczyła się inna rozmowa. Każdy mięsień w jego ciele katalogował postawę Jacka, jego równowagę, sposób, w jaki faworyzował prawą stronę. Kacper widział co najmniej 4 różne sposoby na zakończenie tej konfrontacji w mniej niż 10 sekund, ale zmusił się do pozostania w bezruchu. Złożył obietnicę matce po przeprowadzce z Radomia. Żadnych więcej bujek, żadnej więcej przemocy. Widziała, co ten świat może zrobić. Pochowała męża z tego powodu, a Kacper nie chciał złamać jej serca, wracając do tych sposobów, nawet jeśli oznaczało to codzienne znoszenie upokorzeń. Myślę, że jest zepsuty, zauważył Tomek, popychając ramię Kacpra wystarczająco mocno, by ten się zachwiał. Jak zabawka, która przestała działać. Może musimy go nakręcić, zasugerował Bartek, teatralnie strzelając kostkami palców. Ale Jacek podniósł rękę, powstrzymując swoich przyjaciół przed dalszą eskalacją. W jego wyrazie twarzy było coś wyrachowanego, jakby studiował Kacpra pod kątem oznak słabości lub ukrytej siły.
Nie, nie tutaj, za dużo kamer, ale wkrótce, nowy, bardzo wkrótce. Punktem zwrotnym był piątkowy popołudnie pod koniec listopada. Kacper był w liceum ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie od prawie 2 miesięcy, a codzienne męki stały się tak przewidywalne, jak jego poranny alarm. Opracował strategię unikania najgorszego, alternatywne trasy przez budynek, planowanie ruchów, aby uniknąć ekipy Jacka, jedzenie lunchu w bibliotece zamiast w stołówce. Ale tego konkretnego dnia jego starannie skonstruowana obrona zawiodła. Kacper wychodził z ostatniej lekcji, kiedy zdał sobie sprawę, że zapomniał podręcznika do biologii. Korytarze były już prawie puste. Większość uczniów spieszyła się, by rozpocząć weekend. Szybko odzyskał książkę z szafki i skierował się w stronę głównego wyjścia, tylko po to, by odkryć, że jego ścieżka jest zablokowana przez Jacka, Tomka i Bartka w pobliżu drzwi sali gimnastycznej. Dokąd się wybierasz, nowy? Zapytał Jacek. Jego głos niósł ze sobą ostrze, którego Kacper wcześniej nie słyszał. Po prostu idę do domu, odpowiedział Kacper, przesuwając podręcznik na drugie ramię i szukając alternatywnej trasy. Właściwie to myślę, że idziesz z nami, powiedział Jacek, zbliżając się. Rozmawialiśmy i zdaliśmy sobie sprawę, że nigdy cię odpowiednio nie powitaliśmy w liceum ogólnokształcącym imię Marii Skłodowskiej-Curie. To z naszej strony bardzo niegościnne. Zanim Kacper zdążył odpowiedzieć, Tomek złapał go za ramię, a Bartek ruszył, by zablokować każdą potencjalną drogę ucieczki. Poprowadzili go przez drzwi sali gimnastycznej i korytarzem, który prowadził do siłowni. Dźwięk ich kroków odbijał się echem od betonowych ścian, a Kacper poczuł, że jego tętno wzrasta pomimo jego wysiłków, by zachować spokój. Siłownia była pusta, a jej okna wychodziły na tylny parking, gdzie nikt nie zobaczyłby, co się dzieje w środku. Jacek włączył światła, a świetlówki rzucały ostre cienie na sprzęt. Posłuchaj, Kacper, powiedział Jacek, zdejmując swoją kurtkę z literami i wieszając ją ostrożnie na haku. Obserwuję cię przez te kilka miesięcy i coś mi się nie zgadza. Znosisz wszystko, co ci serwujemy, nie broniąc się, ale jest coś w twoich oczach. Coś, co mówi, że mógłbyś się bronić, gdybyś chciał. Kacper położył podręcznik na pobliskiej ławce. Jego ruchy były rozważne i kontrolowane. Nie chcę kłopotów. Szkoda, wtrącił się Tomek, bo kłopoty cię znalazły.
Widzisz, myślę, że coś ukrywasz, kontynuował Jacek, podwijając rękawy. Może jesteś twardszy niż wyglądasz. Może po prostu udajesz ofiarę, żeby wzbudzić współczucie. Tak czy inaczej, mam dość zastanawiania się. Bartek znów strzelił kostkami palców, dźwięk był nienaturalnie głośny w zamkniętej przestrzeni. Możemy to już skończyć? Mam plany na wieczór. Wiesz, co myślę? Zapytał Jacek, wchodząc w przestrzeń osobistą Kacpra. Myślę, że jesteś fałszywy. Myślę, że udajesz tego cichego, bo boisz się tego, co ludzie mogliby pomyśleć, gdyby znali prawdziwego ciebie. Ale ja się dowiem, kim naprawdę jesteś. Bez ostrzeżenia prawa ręka Jacka wystrzeliła do przodu w prostym ciosie skierowanym prosto w twarz Kacpra. To był telegrafowany atak, zadany z pewnością siebie kogoś, kto nigdy nie spotkał się z prawdziwym oporem. Jacek spodziewał się trafić w nos Kacpra, zobaczyć krew i łzy i w końcu przełamać tajemniczy spokój nowego dzieciaka. Zamiast tego Kacper przechylił głowę o 15 centymetrów w lewo. Pięść Jacka przeleciała obok ucha Kacpra, a pęd uniósł go do przodu i wytrącił z równowagi. Przez chwilę na twarzy prześladowcy pojawiło się zmieszanie, gdy jego mózg próbował przetworzyć to, co się właśnie stało. W tej samej chwili ciało Kacpra poruszyło się z płynną precyzją, która świadczyła o niezliczonych godzinach treningu. Jego lewa ręka wystrzeliła w górę, by złapać wyciągnięty nadgarstek Jacka, podczas gdy jego prawa dłoń uderzyła w górę w staw łokciowy Jacka. Kombinacja stworzyła punkt dźwigni, który wprawił Jacka w ruch obrotowy na bok, zanim wpadł na stojak z hantlami. Metalowe ciężary zadźwięczały jak dysonansowe dzwony, gdy Jacek mocno uderzył o podłogę. Tomek zareagował pierwszy, szarżując do przodu ze swoim dłuższym zasięgiem i wyprowadzając dziki sierpowy. Kacper uchylił się pod ciosem i podciął nogę Tomka, powalając wysokiego chłopaka na ziemię. Zanim Tomek zdążył się podnieść, Kacper złapał go za koszulę i pomógł mu wstać, tylko po to, by natychmiast rzucić go z powrotem na ziemię idealnie wykonanym rzutem biodrowym, który posłał Tomka ślizgiem po gumowanej podłodze. Bartek, pomimo swojej krępej budowy i doświadczenia na siłowni, zawahał się przez decydującą sekundę, obserwując, jak jego dwaj przyjaciele są rozbierani z chirurgiczną precyzją. To wahanie kosztowało go drogo. Kacper pokonał odległość między nimi w dwóch szybkich krokach, zrobił zwód w lewo, aby skierować tam obronę Bartka, a następnie wbił prawą pięść w splot słoneczny Bartka z siłą wystarczającą, by zgiąć go w pół, gdy łapał powietrze.
Cała konfrontacja trwała krócej niż 30 sekund. Jacek z trudem wstał. Jego kurtka z literami była teraz pognieciona, a blond włosy potargane. Krew sączyła się z małego skaleczenia na czole, gdzie uderzył w stojak z hantlami. Co do cholery, jak ty? Chciałeś wiedzieć, kim naprawdę jestem? Zapytał Kacper. Jego głos był spokojny, ale niósł ze sobą nową władzę, która wypełniła pomieszczenie. Jestem kimś, kto walczy od 8 roku życia. Jestem kimś, kto spędzał każde popołudnie przez 9 lat, ucząc się, jak ranić ludzi gołymi rękami. Jestem kimś, kto zdecydował się nie używać tych umiejętności, ponieważ obiecałem matce, że nie stanę się osobą, która rozwiązuje problemy przemocą. Tomek przewrócił się na ręce i kolana, wciąż próbując zrozumieć, jak tak szybko znalazł się na podłodze. Bartek pozostał zgięty w pół, oddychając płytko i wyglądając, jakby miał zwymiotować. Ale musisz zrozumieć jedną rzecz, kontynuował Kacper. Jego ciemne oczy przesuwały się od jednego pokonanego prześladowcy do drugiego. To, że nie chcę walczyć, nie oznacza, że nie mogę walczyć. To, że wolę pokój, nie oznacza, że pozwolę wam po sobie deptać w nieskończoność. Naciskaliście i naciskaliście, aż coś we mnie pękło, a teraz zobaczycie, co powstrzymywałem. Jacek otarł krew z czoła grzbietem dłoni, a jego wyraz twarzy przechodził przez złość, zmieszanie i coś, co mogło być strachem. To jeszcze nie koniec. Tak, to koniec, odpowiedział stanowczo Kacper, bo jeśli znów do mnie podejdziesz, następnym razem nie będę się powstrzymywał. Co się właśnie stało? To byłem ja, delikatny. To byłem ja, używający tylko tyle siły, by coś udowodnić, nie raniąc nikogo z was poważnie. Ale jeśli znów mnie popchniesz, jeśli zmusisz mnie do wyboru między twoim dobrem a moim, wybiorę swoje za każdym razem. Podniósł podręcznik do biologii i ruszył w stronę drzwi, zatrzymując się dopiero, gdy Jacek zawołał za nim. Czekaj, skąd mamy wiedzieć, że nikomu o tym nie powiesz? Kacper odwrócił się, studiując trzech chłopaków, którzy uprzykrzali mu życie przez miesiące. Wyglądali teraz na mniejszych, jakoś spuszczeni z tonu i zwyczajni. Bo nigdy nie chodziło o zawstydzenie was lub zemstę. Chodziło o to, żeby to się skończyło. Jeśli to się skończy, to skończyliśmy. Jeśli nie, wzruszył ramionami. Cóż, widzieliście, co się dzieje, gdy się kogoś nie docenia.
Wieść o incydencie na siłowni rozeszła się po liceum ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie z prędkością, jaką mogły osiągnąć tylko licealne plotki. W poniedziałek rano wszyscy wydawali się wiedzieć, że coś się wydarzyło między Kacprem Nowakiem a ekipą Jacka Kowalskiego, chociaż szczegóły różniły się znacznie w zależności od tego, kto opowiadał historię. W niektórych wersjach Kacper był tajnym mistrzem sztuk walki, który zniszczył trzech futbolistów bez kropli potu. Inni twierdzili, że jest powiązany z niebezpiecznymi ludźmi z Radomia i groził Jackowi, który się wycofał. Kilka kreatywnych dusz sugerowało nawet, że jest w programie ochrony świadków i ma rządowe szkolenie. Kacper ignorował szepty i spojrzenia, zachowując swoje upodobanie do cichej anonimowości. Ale coś fundamentalnego zmieniło się w szkolnej dynamice społecznej. Uczniowie, którzy wcześniej go ignorowali, teraz oferowali ostrożne skinienia głową na korytarzach. Nauczyciele wydawali się bardziej skłonni do włączania go do dyskusji na lekcjach. Nawet pani ze stołówki dawała mu dodatkowe porcje bez pytania. Jacek, Tomek i Bartek trzymali się z daleka, chociaż Kacper czasami przyłapywał ich na obserwowaniu go z drugiego końca pokoju z wyrazem twarzy, którego nie potrafił do końca odczytać. Nie było więcej przypadkowych spotkań, nie było więcej podatków od pieniędzy na lunch, nie było więcej ukierunkowanego nękania. Trzej chłopcy wydawali się nagle zainteresowani unikaniem Kacpra. Transformacja nie umknęła uwadze innym uczniom, którzy cierpieli z powodu podobnego traktowania. Uczeń drugiej klasy, Daniel Chen, który był poprzednim ulubionym celem Jacka, podszedł do Kacpra pewnego popołudnia z mieszaniną ciekawości i wdzięczności. „Nie wiem, co zrobiłeś”, powiedział cicho Daniel, „ale dziękuję. Jacek nie zaczepiał mnie ani razu od zeszłego tygodnia. Kacper skinął głową, ale nie wdawał się w szczegóły. Nie był zainteresowany zostaniem szkolnym bohaterem lub obrońcą. Chciał po prostu skończyć ostatnią klasę w spokoju i przejść do tego, co miało nadejść. Prawdziwy test nadszedł 3 tygodnie później, podczas przerwy obiadowej. Kacper siedział przy swoim zwykłym stoliku w rogu. W końcu mógł jeść bez ciągłego oglądania się za siebie, kiedy zauważył zamieszanie w pobliżu środka stołówki. Grupa uczniów starszych klas otoczyła uczennicę pierwszej klasy, wyśmiewając ją z powodu jej domowych ubrań i tanich butów sportowych, podczas gdy ona bezskutecznie próbowała zebrać swoje rozsypane książki.
Przez chwilę Kacper poczuł znajome pragnienie interwencji, wykorzystania swoich umiejętności, aby pomóc komuś, kto nie mógł sobie pomóc. Ale wtedy zauważył Jacka Kowalskiego przy pobliskim stoliku, obserwującego scenę z obojętnym zainteresowaniem. Ich oczy spotkały się w zatłoczonym pokoju, a Kacper zobaczył coś w rodzaju zrozumienia między nimi. Jacek wstał, podszedł do grupy prześladowców i powiedział coś, czego Kacper nie słyszał. Cokolwiek to było, spowodowało, że uczniowie starszych klas natychmiast się rozeszli, pozwalając uczennicy pierwszej klasy zebrać swoje rzeczy w spokoju. Jacek nie robił z tego wielkiego widowiska, ani nie szukał uznania za swoją interwencję. Po prostu wrócił do swojego stolika i kontynuował jedzenie lunchu. To nie było dokładnie odkupienie. Jacek Kowalski był nadal tą samą osobą, która uprzykrzała życie Kacpra przez miesiące. Ale to było uznanie. Uznanie, że władza wiąże się z odpowiedzialnością i że siła powinna chronić, a nie żerować na słabości. Gdy Kacper kończył ostatnią klasę w liceum ogólnokształcącym imieniu Marii Skłodowskiej-Curie, zastanawiał się nad lekcjami, których się nauczył o przemocy, wyborze i odwadze potrzebnej do przełamywania cykli krzywd. Odkrył, że prawdziwa siła nie mierzy się tym, ile szkód możesz wyrządzić, ale tym, ile powściągliwości możesz okazać, gdy jesteś prowokowany. Nauczył się, że czasami musisz stanąć w obronie siebie, aby zasłużyć na szacunek, ale że stanie w obronie nie wymaga stawania się tym, czym gardzisz. Co najważniejsze, udowodnił sobie, że może dotrzymać obietnicy danej matce, jednocześnie chroniąc swoją godność. Umiejętności, których nauczył go ojciec, zanim przemoc tego świata odebrała mu życie, nie musiały definiować przyszłości Kacpra. Mogły być po prostu narzędziami w jego arsenale, używanymi tylko wtedy, gdy było to absolutnie konieczne i zawsze z celem deeskalacji, a nie dominacji. W dniu ukończenia szkoły, gdy Kacper przechodził przez scenę, aby odebrać dyplom, zauważył Jacka Kowalskiego na widowni. Były prześladowca skinął głową w uznaniu. Nie była to dokładnie przyjaźń, ale wzajemny szacunek między dwiema osobami, które nauczyły się czegoś wartościowego o sobie i o sobie nawzajem. Kacper skinął głową w odpowiedzi, a następnie spojrzał w przyszłość z pewnością siebie, która wynikała ze świadomości, kim naprawdę jest i do czego jest zdolny, gdy zostanie zbytnio popchnięty. Znalazł równowagę między pokojem a siłą, między ofiarą a agresorem. A ta równowaga dobrze mu posłuży w każdym wyzwaniu, które go czeka.